Panie, cudownie jest móc przebywać w Twojej błogosławionej obecności, ogrzewać się w promieniu Twojej miłości. Ty jesteś Bogiem łagodnym, delikatnym, uważnym. Wierzę, że te słowa pochodzą od Ciebie. Ty mówisz, jeżeli jest ciemność w Twych oczach, jak wielka to ciemność. Panie, prosimy Cię, abyś zdejmował te ciemne okulary, przez które patrzymy na siebie w lustrze, przez które spoglądamy na drugiego człowieka i widzimy go w nieprawdziwym, wykrzywionym świetle. Panie, stawiaj nas w prawdzie o samych sobie, uzdrawiaj nasze oczy, uzdrawiaj nasze myślenie. To Ty jesteś jedynym, który nadaje nam wartość. Opowiadaj każdemu z nas, jak nas stworzyłeś, co w nas złożyłeś, jak nas kochasz. Dziękuję Ci za ten obraz, który pokazujesz. Ty pokazujesz dorosłego człowieka, który tak łagodnie trzyma w ramionach nowonarodzone dziecko. Tak bardzo delikatnie, z taką czułością patrzysz właśnie na każdego z nas. Może ktoś ma takie doświadczenie, rodzice zapewne mają, kiedy po raz pierwszy trzymali w ramionach swoje nowonarodzone dziecko. Tak właśnie Ty zawsze, Panie Jezu, na nas patrzysz. Bądź błogosławiony za każdy dotyk miłości, najdrobniejszy, który jesteśmy w stanie przyjąć. Bądź uwielbiony za swoją łagodność, cierpliwość, wytrwałość. Kochamy Cię, Panie Jezu.
Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
W odrzuceniu
ufam Tobie.
W utrapieniu
ufam Tobie.
W zniechęceniu
ufam Tobie.
W zagubieniu
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
W pocieszeniu
ufam Tobie.
W zrozumieniu
ufam Tobie.
W dobrej passie
ufam Tobie.
I w radości
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
W samotności
ufam Tobie.
I w chorobie
ufam Tobie.
W mej niemocy
ufam Tobie.
I w słabości
ufam Tobie. Jezu, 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 ufam Tobie.
Panie Jezu, dziękujemy Ci, że jesteś taki cierpliwy i wyrozumiały. Najpiękniejszą naszą modlitwą, której tak trudno się nauczyć, jest być z Tobą i ufać. Być, ufać i cieszyć się z Twojej obecności. Nie chcemy dawać już słów, chcemy dawać Ci naszą miłość milczącą. Dziękuję Ci, Panie, że Ty wszystko rozumiesz. Naucz nas takiej miłości do Ciebie w milczeniu, żeby z Tobą być, kochać, ufać i być z Tobą w pełni, dać Ci czas. Dziękuję, że za nami tęsknisz. Dziękuję, że zawsze masz cierpliwość. Wielbię Cię, Panie. Wielbię Cię, Panie, że każda nasza dobra myśl daje Tobie radość. Chcemy się modlić właśnie ufając, być z Tobą, tylko być, kochać, ufać i cieszyć się z Twojej obecności. Wielbię Cię, Panie.
Gdy nie widzę,
ufam Tobie.
Gdy nie słyszę,
ufam Tobie.
Gdy nie kocham,
ufam Tobie.
Kiedy błądzę,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
W uniesieniu,
ufam Tobie.
W strapieniu,
ufam Tobie.
I w rozkoszy,
ufam Tobie.
W Wszystkim Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Widzicie, jak zespół pięknie śpiewa, jakie to są bardzo dobre materiały. Zachęcam, żebyście dali kciuk w górę, subskrybujcie ten kanał, kanał Prawego Brzegu. Napiszcie komentarz, one bardzo pomagają, żeby kanał się mógł rozwijać. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście razem z nami. Wszystkiego dobrego.